Kurde, gdzie ja schowałem to zioło?
Nie, no wkurwiasz mnie.
Jakiś problem?
Kontrola! Proszę wyłączyć silnik i wysiąść z samochodu!
Richard Zuber, ależ my się znamy!
Eee, nie sądzę.
Przypomnij sobie gimnazjum trzecia B, Magali Robert.
A tak! Więc co u ciebie?
Sam widzisz, jestem stróżem prawa od dwóch lat. Bigar, sprawdź go!
Tak jest!
Och, wiesz, nie zawsze jest łatwo, ale myślę, że to moje powołania. Jak u ciebie?
E, ja siedzę w handlu.
Handel? Sprzedaż?
Sprzedaż.
Niesamowite, że na siebie wpadliśmy. Słuchaj, miło byłoby się spotkać. To mój numer. Porozmawiamy o starych, dobrych czasach. Cześć, przystojniaku.
Ta, e, cześć. E, chłopaki, znalazłem to zioło, super, nie?